A, witaj, Oleg. Mam nadzieję, że przynosisz dobre wieści. Co? A Nina? Nic jej się nie stało? Do diabła, jak to się mogło stać? Przecież miałeś się nią opiekować. Nie, wcale nie chcę się uspokoić. Już raz popełniłem błąd, a jego skutki... Dobrze, gdzie dokładnie? Okej, już jadę.
Jeżeli informacje Siergieja są prawdziwe, Ninę przewieziono prawdopodobnie do szpitala wojskowego.
Mam nadzieję, że Ninie nic się nie stało. Jak pociąg mógł się wykoleić?
Oni myślą, że to był atak, ale nie powinno nas to teraz interesować. Musisz wyciągnąć stamtąd Ninę.
Kto? Ja?
Tak, samemu masz większe szanse, że nie zostaniesz odkryty. To cud, że udało nam się dojść aż tu bez żadnych problemów. Omijałem stację badawczą z daleka, a będąc tak blisko niej, byłem niemal pewien, że zostanę schwytany przez wojsko.
Okej, a teraz jak się tam dostaniemy?
Zacznij myśleć.
Jasne. Dzięki za podwiezienie. Bez ciebie nigdy nie znalazłbym tego miejsca.
Nie ma problemu. Przyjemność po mojej stronie. Martwisz się o Ninę, prawda?
Tak. Mam nadzieję, że nic jej się nie stało.
Naprawdę ją lubisz, prawda?
Tak. W życiu nie przydarzyło mi się nic równie pięknego.
Hej, chłopcze, obudź się. Pomarzysz, jak już wyciągniesz stamtąd Ninę.
<laughs> Tak. Masz rację.
Trzeba już iść. Nie mamy dużo czasu. Będę tu czekać, jeżeli będziesz potrzebować pomocy. Nie zapominaj, że Nina podróżuje pod nazwiskiem Perkowa. I pod takim nazwiskiem została przyjęta. A teraz powodzenia.
<laughs> Dzięki. Też będzie mi potrzebne. Mój telefon komórkowy ze wszystkimi bajerami, dzwonkami, budzikami. Można nawet z niego dzwonić. Torba na zakupy wykonana z materiału. Z krzaka zwisają małe czerwone jagody. Mój doktor mówi, że powinienem jeść więcej owoców. Najlepiej na dobry początek zebrać ich trochę więcej. Wydaje mi się, że to karetka. Napis jest po rosyjsku. Nie mogę go odczytać, ale obok jest numer telefonu. zero trzy jeden jeden dwa. Wygląda złowieszczo. Bardziej jak jakiś nawiedzony zamek. Powinienem wyciągnąć stąd Ninę najszybciej jak się da. Interkom. A ja zawsze myślałem, że na takim pustkowiu nie może być elektryczności.
Tak?
Um, co by tu powiedzieć? A, witam. Spędzam niedaleko wakacje i właśnie przejeżdżałem. Wygląda pięknie, musi być bardzo stary, prawda? Czy mógłbym bliżej przyjrzeć się domowi?
Co?
Jestem ogromnym entuzjastą budynków i architektury z okresu carskiego.
A poza tym wszystko w porządku? To jest szpital, a nie muzeum.
To nie ma znaczenia. Chcę tylko go obejrzeć. To nie potrwa długo. Dla turysty nie ma tu wielu atrakcyjnych budynków w okolicy.
To nie moja wina, że postanowił pan spędzić urlop na takim odludziu. W żadnym wypadku nie mogę pana wpuścić, chyba że jest pan lekarzem lub akurat jest umierający. A teraz proszę już iść, chcę dokończyć oglądanie meczu w telewizji.
Wyłączył interkom. Pomysł z architekturą nie należał do najlepszych. Muszę zapamiętać na przyszłość, że w takiej sytuacji sztuka nie zaprowadzi mnie zbyt daleko. Teraz moja torba jest pełna dziur i na dodatek okropnie poplamiona. Obwiąż sobie rękę pozbawioną palców. Może uda nam się wmówić lekarzowi, że dopiero co je straciłeś. No, jeśli nie będzie się zbytnio przyglądał. Halo? Brak reakcji. Interkom, a ja zawsze... Jej komórka jest wyłączona. Dzwoniłem przed chwilą. Mam nadzieję, że mój plan się powiedzie. Halo? Halo? Mój przyjaciel jest ciężko ranny. Chyba stracił kilka palców. Tak, stoję na przystanku autobusowym naprzeciwko szpitala. Proszę, przyślijcie szybko kogoś. On chyba wykrwawi się na śmierć. Tak, ale pospiesz się. Teraz tylko mam nadzieję, że umiejętności aktorskie Olega wystarczą, aby przekonać kierowcę karetki do jego historii. Ach, jestem na podwórzu. Teraz muszę odnaleźć Ninę. To chyba rura ściekowa. Biegnie do górnego piętra. Lampa oświetla wejście do piwnicy. Mm, wolę raczej nie myśleć, czyje kiszki tym wyciągano.
Puste strzykawki, brudne bandaże, palec. Zastanawiam się, czy Oleg mógłby... Nie, może lepiej nie. Puste strzykawki. Zrobione. Zrobione. Nie jest to może najnowocześniejszy sprzęt, ale spełnia swoje zadania. Nie sądzę, aby wejście tam było dobrym pomysłem. Nie wygląda na karetkę, bardziej na pojazd wojskowy. Ale co ona robi tak daleko od cywilizacji? Jej komórka jest wyłączona. Dzwoniłem przed chwilą. Mm, wolę raczej nie myśleć. Puste strzyka. Coś musi rzucać te cienie. To coś musi znajdować się bardzo, bardzo blisko. W lampie jest klucz. Dziwne miejsce do ukrycia klucza, ale lepsze niż pod wycieraczką. W lampie jest klucz. Z powodu lampy klucz jest naprawdę gorący. Nie chcę go dotykać gołymi rękami. To powinno zadziałać. Pasuje. A teraz w paszczę lwa. Mam nadzieję, że nikogo nie ma w piwnicy. Akta medyczne są posegregowane alfabetycznie. Może uda mi się dowiedzieć, co zrobili Ninie. K, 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 J, K, M. Nie ma nic na temat Niny. Moment. Oleg powiedział, że podróżowała pod zmienionym nazwiskiem. Coś na P. Perko... Perkowa. Spójrzmy. P, Pal, Per, Perez. Perez? Perez Manuel? Czy to nie on był w składzie ekspedycji w rejon Tunguski z ojcem Niny? I tu też był?
To bardzo interesujące, powinienem się temu przyjrzeć. Według mojej elementarnej wiedzy medycznej jest tu coś o skrajnych zaburzeniach zachowania i świadomości. Zachowanie Pereza wykazywało dziwne symptomy, niepasujące zupełnie do żadnej znanej choroby. No, to było dawno. W międzyczasie nauka... Chyba próbowano dowiedzieć się czegoś o tej chorobie, przeprowadzając za nim eksperymenty. Przez czaszkę. Bez znieczulenia. To okropne. Elektrowstrząsy, kaftan bezpieczeństwa, terapia wstrząsowa? To prawie jak średniowieczne tortury. A ten biedak musiał to wszystko przeżyć. Kilka tygodni temu, na wniosek doktor Nicole Charlois, został przeniesiony do swojego kraju, do zakładu na przedmieściach San Cristobal, na zachód od Hawany. Chyba opierał się tak gwałtownie, że podano mu podwójną dawkę fen... fenicyklidyny. Ten środek znieczulający został chyba zakazany. Perez był tu prawie przez trzydzieści lat? A teraz nagle przewożą go na Kubę? A ojciec Niny zniknął bez śladu krótko po tym. No, byłbym zdziwiony, gdyby nie było związku między tymi zdarzeniami. Ale na czym polega ten związek? Nie udało mi się odnaleźć teczki Niny ani pod nazwiskiem Kalenkova, ani Perkowa. Albo po prostu jej nie ma, albo znajduje się w innym miejscu. Jest pewnie popsuty. Dlatego stoi w tym miejscu. Dyktafon. Może nagrano nim Ninę.
Pacjent tysiąc osiemset trzydzieści pięć, poważne problemy psychiczne i nerwowe, aktualnie w śpiączce. Podczas obserwacji pacjent wykazywał symptomy halucynacji słuchowych i wzrokowych, skurcze mięśni oraz nietrzymanie moczu. Pacjent wykazywał również reakcje psychogenne, czasową utratę pamięci, częściowy paraliż twarzy oraz plamy przed oczami. Uszkodzenie płata skroniowego spowodowane czynnikami zewnętrznymi, złamany prawy nadgarstek, liczne obrażenia i rany w okolicach głowy i ramion. Poza niewielkimi obrażeniami zewnętrznymi osoba wykazuje podobne symptomy jak pozostali pacjenci. Raport musi zostać ukończony jak najszybciej i przefaksowany do Moskwy.
Niech to szlag. Baterie siadają. To brzmi okropnie. Co to znaczy podobne symptomy jak pozostali pacjenci? Czy to oznacza, że problemy behawioralne i świadomościowe przydarzają się wielu ludziom? Jeżeli tak, jaka jest ich przyczyna? Muszę powiedzieć o tym Ninie, ponieważ coś tu jest nie w porządku. Nie wiem, co to jest, ale wcale mi się to nie podoba. Jest tu cała masa leków i chemikaliów. Jeżeli się nie mylę, jedna z tych butelek zawiera substancję, którą podano Perezowi. Nie jestem w stanie zidentyfikować reszty. Baterie są wyczerpane, ale nagrywać i tak się raczej nie da.
Nie chcę patrzeć, kto lub co leży pod spodem i skąd pochodzą te plamy. Na szczęście nie jest to Nina. To, co się tam znajduje, jest zbyt małe. Takie warunki powinny powodować całkowite zamykanie szpitali. A przynajmniej tak powinno być. O, wiadro jest pełne krwi. Pff, chyba zwymiotuję. Amoniak. Nie mam pojęcia, do czego go używają. Może zamiast soli trzeźwiących, gdy trzeba komuś przywrócić przytomność. Mój doktor używa tego przedmiotu do badania moich płuc. Strzykawka chyba nie była używana, ale igła jest odkryta. Muszę bardzo uważać, żeby nie dotknąć igły. Nie widać nic szczególnego na czaszce, ale te płuca... Nie wyobrażam sobie, żeby ta osoba mogła jeszcze żyć. Słyszę jakieś głosy. Zanim nie dowiem się, czego się spodziewać za tymi drzwiami, lepiej nie będę otwierać tych drzwi. Strzykawka chyba nie była używana, ale igła jest odkryta. Co by się stało po zastrzyku z amoniaku? Hmm. Eksperymenty medyczne muszą poczekać. Zanim nie zdecyduję, co z tym zrobić, nie będę tu umieszczał żadnej trucizny. Już nie jestem bardzo zadowolony, że muszę spacerować tu z tą strzykawką. Słyszę głośne chrapanie i pojękiwanie. Coś o pociągu, wybuchach i tacie. A teraz... Zaczekaj, to chyba Nina! Rura musi prowadzić do pokoju, w którym ją trzymają. Nina! Hej, obudź się! Nina! Nie, niech to szlag. Musi mieć ciężki sen. Nie słyszy mnie.
Mój telefon komórkowy. Jej komórka jest wyłączona. Nie jest to może najnowocześniejsze. Nie sądzę, aby wejść. Nie wygląda. Słyszę jakieś głosy. Jest pewnie popsuty. Nina jest na końcu tej rury. Muszę ją jak najszybciej wydostać. Ten przenikliwy zapach może sprawić, że Nina się obudzi. Uah, tam z dołu strasznie cuchnie. To mi nie pomaga. Amoniak nie rozpylił się. Mm, czuć go na dziesięć metrów. Nina, hej, obudź się! Niedobrze. Musieli podać jej środki uspokajające. Jeżeli zawołam głośniej, prawdopodobnie zaalarmuję cały szpital. Jest tu cała masa leków i chemikaliów. Mówiąc szczerze, to całkiem zabawne. Mówiąc szczerze, to... Może do rozpylenia amoniaku w celi Niny wystarczy mały wentylator. Hmm, warto spróbować.